Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? T V.
Pana Krzysztofa Dąbrowskiego, posła na Sejm. Witam dyrektora Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, pana Fiedorczuka Stanisława. Witam przewodniczącego gminy Ryszarda Szczurowskiego. Witam pana wójta gminy Dobre, pana Krzysztofa Radzio. Witam y, pracownika Wydziału Konserwacji, znaczy, znaczy Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, pana Cezarego Ostasa, który bardzo pomaga w naszej pracy. Witam przedstawicieli prasy, pana Zbigniewa Piątkowskiego.
I telewizji. Proszę nie zapominać o telewizji.
I, i to, to mam jednego przedstawiciela, to jeszcze pani Nowatiekowa z Tygodnika Siedleckiego. Witam wszystkich członków naszego Towarzystwa Ziemi Dobrzańskiej. A witam panią Lidię Bielogórską, ale jak to tak jako naszego członka i przyjaciółkę, sponsora i, i przyjaciela naszego towarzystwa. Serdecznie. Także no, witam wszystkich tu zebranych, krótko mówiąc, i uważam, że rozpoczęliśmy nasze tu spotkanie z okazji oddania tego pomnika, pomnika na cmentarzu. To znaczy chciałem, będąc przy głosie, podziękować wszystkim naszym darczyńcom, Urzędowi Marszałkowskiemu za przydzieloną dotację w wysokości ośmiu tysięcy, Radzie Gminy w Dobre, która też nam udzieliła dotacji w wysokości ośmiu tysięcy, z panem wójtem na czele. No i po prostu dziękuję wszystkim darczyńcom, którzy przyczynili się do tego, że zebraliśmy znaczną ilość pieniędzy. Między innymi tutaj bardzo mocno nas wspiera rodzina państwa Gromulskich, W dosyć taki sposób znaczący. Oraz no, dziękujemy społeczeństwu, które jak gdyby ofiarnie nas tutaj jak gdyby w czasie kwestii wspiera. Dzięki właśnie tym wszystkim było to możliwe, że te pomniki mogliśmy, ten pomnik ostatni, a ogólnie pomniki mogliśmy znaczy odrestaurować. To tyle powiedzmy na początku, później pani Kordulewska jakby przedstawi rys historyczny naszej działalności w zakresie renowacji pomników. Zjemy obiad i później będziemy jakby mogli sobie porozmawiać na ten temat odnośnie tak.
Zajęcia domowe. Ja tak króciutko to, co, co, co było najbardziej istotne w tych naszych, w tych naszym dziele ratowania zabytków na terenie gminy Dobre. Ochrona i ratowanie tych pamiątek przeszłości to było jedno z takich najważniejszych zadań, jakie sobie postawiliśmy w momencie, kiedy nasze towarzystwo się zawiązywało od początku naszej działalności. No, nasza gmina niestety nie jest bogata w zabytki, tym bardziej no, jest potrzebna ta determinacja w ratowaniu, ochronie każdego z nich. Najpilniejszą sprawą było ratowanie niszczejących zabytkowych pomników nagrobnych na, na miejscowym cmentarzu parafialnym. Wytypowaliśmy te, które bez natychmiastowego ratunku mogły w krótkim czasie ulec całkowitej dewastacji. Nasze działania wspierane przez ówczesnego proboszcza naszej parafii, księdza Franciszka Rutkowskiego, doprowadziły do szybkiego wpisania do rejestru zabytków tych najbardziej zagrożonych pomników. Przy tych staraniach spotykaliśmy się też z życzliwymi radami i wsparciem ze strony Delegatury Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków w Siedlcach. Przy naszym braku doświadczenia była to pomoc nieoceniona. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące ósmego w ciągu dwóch lat zostały wyremontowane cztery dziewiętnastowieczne, wykonane z piaskowca pomniki nagrobne członków rodziny Jaźwińskich herbu Drzymała. Dobre przez prawie sto lat znajdowało się w posiadaniu tej patriotycznej, bardzo zasłużonej rodziny. Byli oni między innymi fundatorami Dobrzeńskiego Kościoła. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku Walenty Jaźwiński, ten, który ma ten metalowy, taki ten, ten najbardziej okazały pomnik, przeznaczył dla parafii sto pięćdziesiąt pięć murg gruntu wydzielonych z folwarków Dobrem, a w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku ukończono budowę nowego, murowanego kościoła wzniesionego staraniem jego żony Kamili według projektu Bolesława Podczaszyńskiego. W dwa tysiące dziewiątym roku sfinansowaliśmy konserwację właśnie pomnika Walentego Jaźwińskiego, uporządkowaliśmy otoczenie i ogrodziliśmy odrestaurowane pomniki. Ufundowaliśmy też tablicę informacyjną i tym samym zakończyliśmy pierwszy etap prac tych renowacyjnych na cmentarzu. Wykonanie ozdobnego ogrodzenia zabytków według projektu pani Krystyny Łuczyńskiej stało się możliwe dzięki wsparciu i życzliwości wykonawcy, pana Szczepana Kileńczyka i jego firmy z Dobrego.
W dwa tysiące dziewiątym roku na nasz wniosek kolejne pomniki nagrobne znalazły się pod opieką Mazowieckiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Do rejestru zostały wpisane następujące nagrobki: Bolesława Lasockiego, zmarłego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku, Konstancji z Ryszków Kaczanowskiej, zmarłej w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku, Zuzanny z Bogusławskich Oborskiej, zmarłej w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, Ludwiki z Plutów Czarnowskiej, zmarłej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku i Józefa Czarnowskiego, zmarłego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku. Zmarli byli członkami rodzin szlacheckich przez pokolenia zamieszkujących na terenie naszej gminy. W dwa tysiące dziesiątym roku ze środków własnych sfinansowaliśmy opracowanie programu i kosztorysów renowacji tych właśnie pomników świeżo wpisanych do rejestru zabytków. Natomiast w dwa tysiące jedenastym roku została wykonana i rozliczona renowacja pomnika Bolesława Lasockiego, a w dwa tysiące dwunastym uratowaliśmy najbardziej zniszczony pomnik Konstancji z Ryszków Kaczanowskiej. A jednocześnie z odnalezionych fragmentów został ustawiony na dawnym miejscu nagrobek Juliany z Kaczanowskich Lasockiej z tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku. Tu nasz pan prezes się okazał talentem detektywa i, i ustalił, gdzie są te, te właśnie części tego pomnika. Mamy nadzieję, że w dawnym, że po wpisaniu do rejestru zabytków, co już, wnios-, już wniosek jest złożony, i temu zabytkowi uda się przywrócić pierwotny wygląd. W ubiegłym roku został też wykonany chodnik z kostki brukowej do wyremontowanych w ostatnim czasie pomników oraz uporządkowany teren na ich zapleczu, gdzie znajdują się dziewiętnastowieczne, a może i starsze pieczory, pieczary grobowe. Pracę tę częściowo nieodpłatnie wykonał pan Krzysztof Zaperty z Dobrego. Członkowie naszego towarzystwa w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dwunastego w organizowanych corocznie kwestach zebrali łącznie dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych czterdzieści cztery grosze. Jednak była to kwota dalece niewystarczająca w stosunku do potrzeb. Na szczęście nasze działania zyskały wsparcie i pomoc instytucji, które widocznie uznały, że to, co robimy, ma sens. Dzięki temu z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego i Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków otrzymaliśmy dotację w wysokości pięćdziesiąt trzy tysiące złotych, a z Urzędu Gminy w Dobrem osiem tysięcy. Łącznie otrzymane dotacje stanowią kwotę sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych. I teraz, ponieważ podziękowań nigdy dość, to korzystając z okazji serdecznie dziękujemy wszystkim instytucjom, osobom prywatnym, które w roż-, w różnej formie pomagają nam w dziele ratowania zabytków. Wdzięczni jesteśmy za wielką życzliwość okazywaną nam przez posła na Sejm R P pana Krzysztofa Borkowskiego. Dziękujemy za owocną współpracę proboszczowi naszej parafii, księdzu Zdzisławowi Gniazdowskiemu, władzom naszej gminy z wójtem panem Krzysztofem Radzio i przewodniczącym Rady Gminy Ryszardem Szczurowskim, pani skarbnik Urzędu Gminy Elżbiecie Gadomskiej, Panu sekretarzowi i rodzinie, no i, i rodzinie państwa Gromulskich, którzy są naszymi wielkimi przyjaciółmi, wspierają nas w różny sposób bardzo serdecznie, oraz wszystkim innym sponsorom. Bardzo dziękujemy za wielką pomoc i wykonanie renowacji pomników panu magistrowi Andrzejowi Sołtysiukowi, a za wsparcie i fachową pomoc kierownictwu delegatury Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków, a w szczególności panu Cezaremu Ostasowi, który nas tutaj no już naprawdę z całych sił wspiera. Prosimy też o dalszą życzliwość, bowiem na ratunek czekają nie tylko następne pomniki, ale i stare kapliczki przydrożne oraz miejsca pamięci narodowej. Narodowej. Dziękuję serdecznie.
Jeśli można zabrać głos, ja chciałem, e, muszę przejść z drugiej strony stołu. Doceniając Państwa wkład e, w dziele ratowania zabytków, minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego przyznał srebrną odznakę za opiekę nad zabytkami panu Janowi Czerniawskiemu. To jest legitymacja. Także bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję. Odznaka to jest dosyć rzadka odznaka, bo bardzo niewiele osób posiada tę odznakę.
Można po...
Ona upoważnia między innymi, chyba są jakieś upusty do każdego muzeum państwowego. Jak się nosi taką odznakę, ma się przy sobie.
Ale z całym towarzystwem?
Nie, niestety.
Będę pożyczał.
Samego to nie puścimy.
Także pięćdziesiąt procent upustu jest, jeśli chodzi o y, zakup dla Jeszcze raz wszystkiego dobrego, gratulacje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Chciałem podziękować za to wyróżnienie. Wyróżnienie to jest nie tylko dla mnie, ale dla całego towarzystwa.
Tak, ja.
Gdyby można było tę legitymację pożyczać, to bym pożyczał.
Będzie pan trzymać.
Bo po prostu ten sukces, uważam, to jest sukces, jest nasz, naszym sukcesem wspólnym.
No ale pana przede wszystkim.
I dziękuję, po prostu zostałem, no, no, no jestem wzruszony i, i, i jakby miło mi jest, no, że po prostu no, w, w dzisiaj, w tych okolicznościach, przy tak szanownym gronie gości tu zaproszonych i nas wszystkich, że zostało to wręczone i jakby, że nasze towarzystwo dostrzegane jest na zewnątrz i też jest cenione. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja się bardzo cieszę, że mogę być po raz kolejny w zasadzie przy tych nagrobkach i później na takim spotkaniu, gdzie może z przyjemnością wysłuchałem też odczytu, gdzie możemy podzielić się kawałkiem historii ziemi dobrzyńskiej, a też yy, powiedzieć w ciepłych słowach o tych, co dbają o to, co było naszymi korzeniami, dbają o to dziedzictwo tutaj kulturalne, dbają o to, co właśnie stanowiło fundamenty kiedyś ziemi dobrzyńskiej. Tak jak żeśmy dyskutowali, że kiedyś to Rudzienko prym wiodło, bo tam była siedziba gminy i to jest niezmiernie ważne. Także na ręce pana Jana Czerniawskiego w imieniu tutaj własnym, a także i samorządu Mazowsza chciałem złożyć te podziękowania, te podziękowania dla wszystkich członków towarzystwa, dla pana wójta, yy, oczywiście dla konserwatora zabytków Stanisława Fiodorczuka yy, i wszystkich pracowników, bo nikt sam nic by nie zrobił. Ważne, że potrafiliście taką grupę stworzyć, yy, którego, której celem jest pamięć, zachowanie pamięci o tych potomkach, którzy kiedyś yy, budowali naszą przyszłość. Na tych fundamentach budujemy dzisiaj naszą przyszłość. Także wielkie słowa podziękowania i uznania dla całego towarzystwa. Cieszę się, że Państwo aktywnie tak działacie. Życzę dalszego takiego działania i takiej, takich prac, bo to jest bardzo potrzebne. Potrzebne tutaj myślę, że dla tej gminy, potrzebne dla powiatu, a także całego Mazowsza. Pomimo, że może ziemia dobrzańska, tak jak tutaj Pani mówiła, nie ma może wiele zabytków, ale te zabytki, które są, one są niezmiernie ważne, bo to jest historia, historia Polski. Ta historia Polski różna była, bardzo trudna też, różne okresy Polska przechodziła. Raz była nasza państwowość, raz też nie było. Te pomniki pamiętają, pamiętają różne okresy Polski i te pomniki myślę, że będą dla potomnych czymś ważnym. I kiedy przyjdziemy pod te pomniki, to też możemy będziemy mog- będą mogły nasze dzieci uczyć się patriotyzmu, a to jest ważne, że nawet w jednoczącej się wielkiej Europie ważne jest, żebyśmy pamiętali o korzeniach, żebyśmy pamiętali o tym, że jesteśmy Polakami, żebyśmy pamiętali o tym, co polskie, nasze narodowe, bo to jest ważne. Także wielkie słowa uznania, czyńcie pani, Państwo tak dalej. Jeżeli będą takie możliwości tylko, to chętnie będę Państwa wspierał. Również będę namawiał y, marszałka czy wicemarszałków w Urzędzie Marszałkowskim, wszystkich tych, którzy mają wpływ na to, również przedstawicieli Ministerstwa Kultury, wszystkich, którzy mają wpływ na środki, jakiekolwiek środki na ratowanie zabytków. A tutaj dla dobrego, dla całej gminy życzę dalszego rozwoju, mądrych decyzji. Zmienia się dobre, widać Kiedy przyjedzie się dzisiaj śnieg może zasłania, ale i cały rynek i różne miejscowości, one się zmieniają, to jest pozytywne. Pozytywne, że Państwo stanowicie wspaniałą taką grupę i towarzystwo, i radni, i samorząd, i sołtysi, i wszyscy mieszkańcy działacie dla dobra wspólnego, a tego nam bardzo potrzeba. Nie ma jakiejś tam waśni, kłótni, a jest takie wspólne działanie. Życzę dalszego rozwoju, wszystkiego dobrego i towarzystwo niech tak dobrze działa. Dziękuję bardzo.
Tutaj chciałem w imieniu samorządu podziękować całemu towarzystwu za działalność właśnie w kwestii ratowania pomników, w kwestii przypominania o czasach minionych. Rolą samorządu jest tego typu działania wspierać. Bardzo się cieszę, że udało się taki, jak słyszeliśmy tutaj z krótkiego referatu pani Kowalewskiej, montaż finansowy zbudować, że zarówno troszkę pieniędzy, jak słyszeliśmy, nie za dużo może, ale z budżetu gminy bardzo duża w porównaniu do tego wkładu z Urzędu Marszałkowskiego. No taki jest cel pieniędzy między innymi samorządowych, żeby wspomagać tego typu działalność. Także ja tutaj, jak sądzę, w imieniu całego samorządu, w imieniu Rady Gminy mogę zadeklarować, że taką pomoc zawsze będziemy nieśli w miarę naszych możliwości, że będziemy się starali wspierać tego typu działania. Także dziękuję całemu towarzystwu, panem prezesem na czele. Gratuluję tego odznaczenia i wyróżnienia, bo to jest tak naprawdę wyróżnienie dla całego towarzystwa. Także cieszę się bardzo też, że i inni biorą z Was przykład w innych dziedzinach, bo, bo właśnie działalność związana z zabytkami jest jakby jednym z elementem działalności i życia gminy i inni biorą przykład w innych dziedzinach, także to też mi bardzo cieszy. Bardzo dziękuję za tą aktywność.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? T V.